Step into the game. Let's play. Ground game.
Mariusz Olkiewicz, InTheCage.pl, jesteśmy tuż po ceremonii ważenia, a przed galą KSW 97, ze mną Sergiusz Zając, witam serdecznie.
Cześć, witam, witam wszystkich.
Słuchaj, no mówisz, że wykrakałem, 40% ucięli?
Tak, no. Nie, nie mniej, nie więcej.
To. Słuchaj, no mogę Dogadamy się <laughs> jakoś, dogadamy się jakoś.
Dogadamy się, tak, pół na pół.
Słuchaj, tak poważnie, no chciałem cię o to zapytać troszeczkę, co się wydarzyło w takim razie. Dlaczego pytam? Bo była możliwość, rozmawiałem dzisiaj z Wojtkiem Rysiewskim, że w sumie nie było tematu w ogóle catchweightu, a mogliście w sumie i ty, i Kleber z tego skorzystać i chyba nikt by nie miał nic przeciwko, no bo obaj wzięliście walkę w zastępstwie. Czy nie było takiego pomysłu od początku, żeby pomyśleć o tym catchweighcie, czy byliście przekonani, że nie będzie problemu ze zrobieniem limitu?
Wiesz co, ja tam gdzieś zapytałem po prostu pokrótce, czy jest możliwość tego catchweightu na 9,5 powiedzmy. Dostałem tam krótką odpowiedź, że mój przeciwnik nie waży na ten moment dużo więcej niż limit kategorii półciężkiej. Także no powiedziałem, że spoko, to zrobię, nie? No bo zawsze robiłem, ja po prostu teraz się taki wydarzył wypadek przy pracy, nie?
No to w takim razie o kulisach tego wypadku przy pracy, no było 95 500, 95 400, później już finalnie to co poszło nie tak? Czy organizm się zatrzymał, czy za dużo kilogramów jednak było do zbicia, nie wyrobiłeś się z tym limitem, co zagrało nie tak?
Kilogramów miałem tyle co zawsze przeważnie. Wszystko szło dobrze, dietę trzymałem, też nic nie podjadałem, bo miałem nieraz to, wiesz, gdzieś w nawyku coś podjeść słodkiego, to był problem. Tutaj poszło wszystko dobrze, jeśli chodzi o dietę. Rano przed samym tam cięciem wagi miałem taką tyle wagi, co powinienem mieć, także myślałem, że to zrobię z palcem w nosie. No ale w trakcie gdzieś tam coś poblokowało, nie chciało iść, no i kurde, podjęliśmy decyzję, że jednak nie robimy do końca, nie?
Przeliczaliście, czy da się jeszcze trochę, czy byłoby coś można było zrzucić, żeby trochę tych procentów więcej zachować? Była taka kalkulacja?
Wolałem zachować więcej zdrowia jak procentu, nie?
Okej. Czy to, no bo tak naprawdę pierwsza walka w kontrakcie, to chyba tak mi się wydaje, na logikę, że to nie są jeszcze astronomiczne kwoty, więc na tym etapie kariery chyba to zdrowie po prostu wzięło górę.
Jaka to by nie była kwota i tak zdrowie bierze górę, nie?
Okej. No dobrze, w takim razie chciałbym zapytać cię o emocje związane i z ważeniem, no i z wczorajszym przyjazdem, Media Day, ważenie, jesteś zawodnikiem KSW, jak się tutaj czujesz przede wszystkim i jak oceniasz to wszystko od środka, widząc to teraz z bliska?
Jak oceniam na piątkę z plusem. Biłem się na kilku organizacjach, nie ma się tu naprawdę czego przyczepić. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Kurde, to jest moje spełnienie marzeń, wiesz, od dziecka naprawdę tylko to było moim marzeniem, żeby zawalczyć w tej organizacji, nie? Także teraz tylko tu zapisać się, żeby moje nazwisko gdzieś tam Po dobrych walkach się dobrze zapisało, nie?
No to liczymy, na koniec zapytam jeszcze jedną rzecz. Zapytam Artura Gwoździa, ale miał urodziny i się chyba przedłużyły, <laughs> więc muszę ciebie zapytać o kontrakt, że to jest tak, że to jest walka jednej szansy?
Pytałeś ostatnio.
Pytałem o to już?
Tak.
A, no i co mi odpowiedziałeś?
Nie odpowiedziałem, bo sam do końca nie wiem. Znaczy się...
A, no właśnie, czyli do Artura wracamy ciągle.
No, trzeba tam Artura pytać, bo Artur będzie wiedział.
Tak jest. No dobrze, w takim razie to czego ci życzyć przed jutrzejszym pojedynkiem?
Czego mi życzyć? Szybkiego nokautu, żeby się zwróciło za bonus.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.